Cześć, witajcie na naszym kanale. W dzisiejszym filmie sobie porozmawiamy o podłogówce. Jak widzicie, za mną jest już ona ułożona, więc powiem Wam, co i jak jest zrobione, ile nas kosztował materiał i robocizna i zrobimy sobie taką małą symulację, gdybyśmy musieli zrobić ją sami, ile by nas to kosztowało. Zapraszam na film. Dla tych, co nas pierwszy raz oglądają, to tylko wspomnę, że my budujemy projekt Willa Miranda dwanaście lustrzane odbicie ze strony Archon. Natomiast ma on trochę zmian, więc jest większy niż oryginalny projekt. Na parterze mamy łącznie sto siedemdziesiąt metrów kwadratowych. W to się wlicza garaż pięćdziesiąt metrów kwadratowych, pomieszczenie gospodarcze dwadzieścia metrów i kotłownia dziesięć metrów kwadratowych. Reszta to jest już salon i biuro, kuchnia, jedna łazienka, już takie część mieszkalna. Natomiast na piętrze mamy sto dwadzieścia metrów kwadratowych, w tym są cztery sypialnie, dwie łazienki, pralnia i garderoba. Więc zacznijmy sobie od kotłowni. Jesteśmy w kotłowni i właśnie tutaj widzicie już pierwszą skrzynkę, z której będzie się rozchodziła podłogówka na tą część garażową. Zaraz sobie podejdziemy bliżej. Tak, widzicie, jak jest ułożone w kotłowni ogrzewanie podłogowe. My się zdecydowaliśmy, że w tej części no, takiej niemieszkalnej będzie co piętnaście centymetrów podłogówka, natomiast w części mieszkalnej będzie co dziesięć. I tutaj, jak widać, mamy osiem pętli z ogrzewaniem podłogowym. Tutaj skrajnie jest dojście do wody z pieca, natomiast tutaj już pozostałe te węższe rureczki rozchodzą się na pomieszczenia. No i tak jak tutaj mamy z boku opisane, pierwszy obwód to jest kotłownia, drugi obwód to jest pokój, czyli garderoba, było stąd najbliżej i została umieszczona w tym obwodzie. Trójka to jest pomieszczenie gospodarcze, natomiast już od czwórki do ósemki, czyli aż pięć obwodów, to jest garaż. Tylko że pomieszczenie gospodarcze jest <laughs> ogrzewane też tymi obwodami z garażu, ponieważ one wszystkie przechodzą przez właśnie pomieszczenie gospodarcze, dlatego tam się nie zmieściła dodatkowa pętla. Więc tak to wygląda. Podłogówkę skończył nam Pan już tydzień temu i na sam koniec zrobił takie próby, żeby sprawdzić, czy wszystko jest szczelne i czy to ciśnienie się utrzymuje. Więc na każdej skrzyneczce mamy założony i wszędzie utrzymuje się, widać, że nie spada, więc musi być to szczelnie zrobione. Gdyby nam spadało tutaj to ciśnienie, no to byłoby coś nie tak.
No dobra, przejdźmy sobie w takim razie tutaj po tym pomieszczeniu gospodarczym i po garażu. No i tak jak wspomniałam przed chwilą, tutaj widać, że jest jedna pętla zrobiona w tym miejscu. Natomiast z tej strony, tu przez połowę prawie pomieszczenia przechodzą rurki, które idą do garażu, więc one tak czy inaczej będą nam ogrzewały to pomieszczenie, które jest obok. Ono jest zdecydowanie większe. Tutaj wchodząc do garażu możecie zauważyć, że mamy taki minimalny stopień, ale to jest tylko na ten moment, ponieważ daliśmy jeden styropian mniej, czyli jest tu pięć centymetrów niżej, ale nie ma to jakiegoś znaczenia, jeżeli chodzi o podłogówkę, ponieważ tutaj wszystko już będzie wylane na równo, jak będziemy robić posadzki. No i tak się prezentuje część garażowa, czyli mamy pięć pętli. Tu jest jedna, druga, trzecia, czwarta i piąta. Mniej więcej co piętnaście centymetrów. Natomiast tutaj jesteśmy już przy bramie i w związku z tym około metr od bramy tutaj nam się pan odsunął. Z racji tego, że no niestety, ale brama nie jest na tyle szczelna, żeby ograniczyć w zimę dopływ tego zimnego powietrza, więc żeby nie zaszkodzić i nie zam-, żeby nie zamarzł przez przypadek ta woda w rurkach, to jest tutaj to odsunięcie zrobione. Nie ma to jakiegoś wpływu na komfort życia w domu, no bo tutaj jednak nie będziemy mieszkać. Tu jest po prostu kwestia tego, żeby pomieszczenie nie było wychłodzone, ponieważ jakieś inne rzeczy tutaj sobie też będziemy przechowywać. Jak Bartek będzie chciał sobie coś porobić w garażu, to też będzie miał taką możliwość. Będzie niższa temperatura tutaj utrzymywana, ale ogrzewanie no musiało być. No dobrze, to tak wygląda ta pierwsza część. Idziemy do części mieszkalnej. Wchodząc do domu, pierwszym pomieszczeniem będzie oczywiście przedpokój. I tutaj jest w planie zrobienie zabudowy. W tym miejscu będzie szafa. Natomiast rozmawiałam z panem, czy robi się ogrzewanie w takich miejscach, czy się nie robi. No i uznaliśmy, że nigdy nie wiadomo, czy ta koncepcja się nie zmieni. Więc najlepiej jest zrobić tak czy inaczej to ogrzewanie. To nie jest dużo, duży, większy koszt, ale lepiej, żeby było.
I tutaj mamy porobione pętelki. Pierwszym pomieszczeniem na lewo od wejścia jest łazienka. Jak widać, już jest ta hydraulika zrobiona, podłogówka też jest zrobiona, mamy tu jedną pętelkę. I co jest fajne, to jeżeli jak się robi ogrzewanie podłogowe, no to idzie to ogrzewanie podłogowe również pod prysznicem. Czyli w tym miejscu, jak będzie prysznic, no to będziemy mieć też ogrzewaną tę płytkę, na której będziemy stać, ponieważ my się zdecydowaliśmy na to, że będzie prysznic bezpośrednio na podłodze. Nie będziemy tutaj montować brodzika żadnego, dlatego już jest tutaj zamontowany odpływ liniowy. My się zdecydowaliśmy na taką wersję przyścienną, ale to pewnie kiedyś Wam jeszcze opowiemy co i jak. Tak to się tutaj prezentuje. Idziemy dalej. No i naprzeciwko wejścia mamy nasz salon. I tutaj w salonie mamy trzy pętle zrobione. Jedna pętla, druga i tu pod oknem wychodzi trzecia. W miejscu, gdzie będzie kominek teoretycznie, ale no tak trzeba było zrobić, tutaj się tego ogrzewania nie daje. My nie mamy w planach stawiania tutaj kominka. Może kiedyś zmieni nam się albo nie wiem, przyjdzie jakiś kryzys i będziemy chcieli sobie tutaj coś postawić. Może będzie to bardziej w formie kozy, którą można zdemontować na czas letni, a postawić w okresie zimowym. No ale musiało być to tak przygotowane. Więc tak to wygląda. Natomiast tutaj te rureczki, które idą, to już idą na te pomieszczenie obok, czyli do jadalni. I tutaj też mamy trzy pętelki. Raz, dwa i trzy. No jak widać, jest to dosyć gęsto zrobione, właśnie koło, około tych dziesięciu centymetrów, czasami mniej, czasami więcej. I wchodzimy do kuchni. Tu jest tylko jedna duża pętla, ale już Wam tłumaczę, dlaczego są takie przestrzenie bez właśnie ogrzewania. Więc może pójdźmy sobie z tej strony. W tym miejscu jest zaplanowana zabudowa. Ona tak czy inaczej tutaj musi być, ze względu na to, że tam jest spiżarnia. Więc jeżeli tutaj ma stać lodówka, no to nie ma sensu, żeby ogrzewać lodówkę. Dlatego tutaj po całej długości tej, tego ogrzewania nie będzie. Tu jest przewidziana spiżarnia, więc jeżeli chcemy sobie trzymać jakąś żywność w spiżarni, no to lepiej, żeby ona nie była ogrzewana, no żeby się to nie psuło. Więc jeżeli będzie pomieszczeniem takim wydzielonym, będzie zabudowana, nie będzie tam ogrzewania, no to temperatura będzie troszeczkę niższa i jest to po prostu lepsze dla żywności. Natomiast już idąc sobie dalej, Zabudowa też będzie pod ścianą i pod oknem. Jakby nie było, czy ostatecznie będzie tutaj taka kuchnia, czy inna, czy będzie wyspa, o której my marzymy, czy jej nie będzie, no raczej zabudowa w ten sposób, w tą elkę będzie tutaj y, zrobiona. Więc y, pan nam tutaj zasugerował, że nie ma sensu po prostu ogrzewać tego pod y, szafkami. Natomiast z jego doświadczenia wynika, że y, zresztą on powiedział, że u siebie popełnił ten błąd, jak x lat temu budował swój dom i się dopiero uczył. A mianowicie my słyszeliśmy o tym, że lepiej nie dawać oczywiście tego ogrzewania, natomiast yy, pan nam zasugerował, żeby zrobić to ogrzewanie, ale po prostu trochę yy, płycej. Czyli jak mamy tutaj dziesięć centymetrów, no to tak. dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt centymetrów. Czyli w tym miejscu mniej więcej będzie szafka stała, tak? sześćdziesiątki to jest taki, powiedzmy, standard. I w momencie, jeżeli będzie tam cokół, będzie trochę cofnięte, no to powiedzmy, że staniemy sobie stopą gdzieś w tym miejscu, te pięć centymetrów bliżej. I pan powiedział, że jeżeli on ma u siebie zrobione właśnie w ten sposób, że pod szafkami nie ma żadnego ogrzewania, no to w momencie, jak się stoi przy, przy blacie i się coś robi, no to niestety czuć, że tu jest po prostu taka chłodniejsza część, że już niestety te rurki są na tyle oddalone, że nie ogrzewają mu tej podłogi tak najbliżej mebli. Dlatego nam zrobił po prostu tutaj jeszcze dodatkowe te dwie rureczki, żeby mieć pewność, że stając przy blacie nie będziemy czuć tego dyskomfortu zimnej podłogi. Więc tak jest zrobione właśnie tutaj z dwóch stron. Natomiast odnośnie wyspy, no to wiecie, no plany są różne. Może być tak, że teraz sobie zrobimy tą wyspę <laughs> i myślę, że ją zrobimy, ale jak się okaże, że to był beznadziejny pomysł i za dziesięć lat uznamy, że demontujemy tą wyspę, robimy sobie nową kuchnię, ale już bez wyspy, no to byłaby tragedia, gdybyśmy w tym miejscu nie mieli ogrzewania. No co byśmy mieli ciepełko naokoło, a w tym miejscu byłoby, byłaby zimna podłoga. No lipa naprawdę. Więc pan nam tutaj zrobił po całości. Druga rzecz, którą pan zrobił u siebie źle, więc to nam od razu zasugerował, że bardzo często takie wyspy się robi z blatem takim wysuniętym, przy którym można sobie usiąść, tak? Normalnie na jakimś hokerze, na stołku usiąść, popracować i w tym miejscu się siedzi. I on ma zrobioną właśnie, wiedział, gdzie będzie u niego stała wyspa i po całości ma, nie ma po prostu ogrzewania zrobionego.
I mówi, że jest straszny dyskomfort, jak się siedzi po, przy y, takiej wyspie y, i się po prostu stoi na tej zimnej podłodze. Więc od razu powiedział, że najlepiej jest zrobić po całości, bo nigdy nie wiadomo, co ostatecznie y, będzie zrobione w domu. Więc tak jest zrobione, tu jest przygotowane pod elektrykę wyciągnięte, ponieważ będą tylko gniazdka na środku, y, ale ogrzewanie mamy zrobione. Więc tak to tu wygląda. I jeszcze na parterze przejdźmy sobie na szybko do biura. Tu jest jedna pętelka, nic nadzwyczajnego. Na razie składujemy tutaj styropian. Trzeba będzie się go oczywiście pozbyć, jak będą robione wylewki. I cała ta część e, mieszkalna, prócz pomieszczenia, e, które jest biurem, jest tutaj podłączona właśnie. Tu mamy taki rozdzielacz zrobiony, czyli tak samo dochodzi tutaj woda z pieca i rozchodzi się na ile? Na dziewięć. dziewięć obwodów. Natomiast tu mamy opisane, że co jedynka to jest łazienka, dwójka to jest wiatrołap, trójka to jest kuchnia, cztery, pięć, sześć to jest jadalnia, siedem, osiem, dziewięć to jest salon. No i ja tutaj sobie jeszcze dodatkowo tak konkretnie opisałam, że to jest pod oknem, że to jest w środku albo przy kominku. W razie co, że będziemy wiedzieć, która mi, które miejsce gdzieś tam nie działa, jeżeli, jeżeli by coś nie działało. Miejmy nadzieję, że tak nie będzie. I tutaj obok są zostawione na razie drzwiczki do jednej, drugiej skrzynki. Tu nam pan powiedział też, że po prostu te drzwiczki osadza tynkarz, tak żeby to się wszystko ładnie zlicowało. Tak wygląda parter, więc teraz chodźmy sobie na piętro. Wchodząc na pięterko, tutaj widzicie, że mamy ułożony właśnie ten styropian, o którym już wcześniej opowiadałam. Natomiast co jest istotne, no to podejrzeliśmy to dopiero później, natomiast to nie jest jakiś większy problem. Jak będą nam panowie robić wylewki, no to dobrze by było, żeby w tym miejscu było wycięte, ponieważ odetniemy sobie tutaj powiedzmy te dziesięć centymetrów styropianu gdzieś i w tym miejscu jak będzie ranna wylewka, to też się wleje właśnie tam ten beton. I będzie to takie wzmocnienie, jak będziemy tutaj też montować barierki, też będzie to na pewno dużo stabilniejsze niż jakby zostawić tutaj styropian i tutaj czymś to obrobić. No i tak samo tutaj jak się kończy piętro i zaczynają się stopnie, no to tutaj też jest ten pierwszy, powiedzmy, stopień, to tutaj też po prostu odetniemy kawałek, żeby nam panowie tutaj zalali to betonem i żeby wszystko było tak samo tutaj wykończone.
Dobra, przejdźmy do podłogówki. Zacznijmy sobie od serca tego piętra, czyli od garderoby, w której właśnie mamy zamontowaną skrzynkę. I tutaj się rozchodzi cała podłogówka. Tu już mamy jej zdecydowanie więcej. Niech no policzę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. czternaście obwodów tu mamy zrobionych. Pierwszy obwód to jest y, pokój z garderobą i tam są dwa obwody. Y, później mamy pokój obok pralni i tutaj też są dwa obwody. Y, później jest drugi pokój, tu też są dwa obwody. Y, te pokoje mają tak po piętnaście metrów. Później mamy pokój nasz z łazienką i tam są trzy obwody i łazienka ma jeden obwód. Później co tu mamy? Pralnię, jeden obwód, duża łazienka ma jeden obwód i garderoba, w której stoję, też ma jeden obwód. Tak wygląda właśnie ta garderoba. Ona tu ma taki malutki obwodzik z racji tego, że po prostu tutaj dużo rurek wychodzi z tego pomieszczenia i tak czy inaczej je ogrzewa. Wejdźmy sobie do pomieszczenia, które jest obok, czyli pierwsze przy schodach. Mamy, tutaj mamy jedną pętelkę, w tym miejscu mamy drugą pętelkę i tutaj idziemy do garderoby, w której też jest taka malutka pętelka, z racji tego, że tutaj wzdłuż ściany idzie nam, y, idą nam rurki do łazienki i chyba pralni, tak mi się wydaje. Więc tu idą dwa obwody oddzielnie, ale to zaraz zobaczymy. No bo wiecie, tutaj jak jest przez korytarz idzie, no to jesteśmy ograniczeni w pewnym stopniu, tak? No nie można tutaj dać czegoś bardzo, bardzo wąsko. Tu i tak widzę, że jest w niektórych miejscach co pięć centymetrów ta rurka, więc po prostu byłoby tutaj tego za dużo. To wejdźmy sobie do naszej sypialni. No i tutaj właśnie są te trzy obwody. Jeden, dwa, trzy. I łazienka, która wychodzi nam tam przez ścianę. To też jest jeden obwód. I tutaj jest ta sama sytuacja co na parterze, czyli tu będziemy mieć prysznic. Pan nam już zamontował odpływ i będzie tutaj ogrzewana ta podłoga pod prysznicem.
Kolejna sypialnia. Jeden i dwa. Tu jest piętnaście metrów po dwa obwody. Tak samo jest w tej sypialni obok. Tu też jest piętnaście metrów i są zrobione dwa obwody. Nasza sypialnia ma dwadzieścia jeden metrów i tam już są trzy obwody. Pralnia na jednym obwodzie i duża łazienka. Tu jest chyba dziewięć metrów ma ta łazienka, jakoś tak. Tu też jest na jednym obwodzie. Jest pod wanną też zrobione i pod kabiną prysznicową też jest zrobione. Więc tak wygląda to, co Pan u nas zrobił. Mi się wydaje, że jest to ok zrobione, schludnie, e, równiutko, więc możecie wydać znać w komentarzach, co uważacie, jak jest u Was zrobione, czy było to lepiej zrobione przez fachowca, czy gorzej, a może układaliście sami tą podłogówkę, więc dajcie znać. A teraz przechodzimy już do kosztów. Przejdźmy do najciekawszego pewnie, czyli do tego, ile nas kosztowała ta robocizna. Mieliśmy kilka wycen, bo oczywiście, tak jak już chyba wcześniej mówiłam, planowaliśmy robić podłogówkę sami. Myśleliśmy, żeby to wszystko ogarnąć we dwójkę, no ale ostatecznie w związku z tym, że z panem się dobrze dogadywaliśmy od hydrauliki, no to zgodziliśmy się na to, żeby nam pan położył też podłogówkę. Ale zanim przejdę do wyceny pana, na którego się zdecydowaliśmy, powiem Wam, jakie mieliśmy wcześniejsze wyceny i to bardzo pokazuje, żeby naprawdę szukać. Szukać, rozmawiać, zastanawiać się, na czym można obciąć jakieś tam koszty, bo naprawdę <laughs> ogromne są różnice, ogromne. Jeden pan, zresztą jakieś z polecenia to był, za podłogówkę, przypomnę tylko dwieście dziewięćdziesiąt metrów kwadratowych my tutaj mamy. Podłogówka, ułożenie rurek, folii, rozdzielacze, no tylko tyle w sumie. Za robociznę chciał wziąć dwadzieścia tysięcy złotych, natomiast materiał wyceniał na trzydzieści siedem tysięcy złotych, co dałoby nam pięćdziesiąt siedem tysięcy za samą podłogówkę. Druga firma to jest robota już czternaście tysięcy złotych, natomiast materiał dwadzieścia dwa tysiące złotych. Przepaść przeogromna, nie wiem, tamten trzydzieści siedem, ten dwadzieścia dwa. I łącznie za robotę i materiał dałoby nam to trzydzieści sześć tysięcy złotych. To jest dwadzieścia jeden tysięcy różnicy, czajcie to? Jakby...
Ogromna różnica. My ostatecznie zdecydowaliśmy się na pana, który mówił nam najpierw cenę z metra, ale już materiał z robocizną, więc ciężko mi powiedzieć, ile by kosztował u niego materiał, a ile robocizna. Natomiast pan sobie wyceniał, na początku mówił osiemdziesiąt złotych z metra, dogadaliśmy się ostatecznie na siedemdziesiąt pięć złotych z metra, więc siedemdziesiąt pięć razy dwieście dziewięćdziesiąt metrów daje nam dwadzieścia jeden tysięcy siedemset pięćdziesiąt złotych. Więc jak widać, jest to mniej niż niektóre te pozostałe firmy chciały za sam materiał na przykład. Różnica ogromna. Natomiast jakby to mogło wyglądać, gdybyśmy chcieli zrobić to ogrzewanie podłogowe sami? I zrobiłam taką orientacyjną kalkulację. Nie bierzcie jej jako y, dokładną, mniej więcej ile mogłoby to nas kosztować. No to tak, y, ja wiem, że tutaj pan kupował nam skrzynki i rurki i tu widziałam na to faktury, y, więc sami pewnie byśmy podobnie zapłacili. Skrzynka i rury te idące z kotłowni kosztowały tysiąc trzysta złotych. Rozdzielacz ten na czternaście obwodów. Ja patrzyłam mniej więcej, jakie są ceny na Allegro, nie wchodziłam w szczegóły. Były oczywiście dużo, dużo droższe, a ja brałam raczej te tańsze, czyli taka minimalna kwota, jaką byśmy musieli zapłacić. No to taki rozdzielacz na czternaście obwodów kosztowałby około osiemset złotych. Rozdzielacz na dziewięć obwodów sześćset złotych. O, a ja zapom-, widzicie, zapomniałam, że jeszcze mamy na piętrze drugi, drugi rozdzielacz na dziewięć obwodów, czyli tutaj nie sześćset, tylko jeszcze sześćset, czyli tysiąc dwieście by nam wyszło. Bo łącznie mamy trzy rozdzielacze. Jeden na piętrze, a dwa na parterze. Dobra, dalej. Ym, trzy kilometry mniej więcej rury. One są po pięćset metrów w krążku, czyli sześć krążków pan kupił. Każdy kosztuje tysiąc sześćset złotych, więc sześć razy tysiąc sześćset to jest około dziewięć tysięcy sześćset złotych. Folia pod ogrzewanie to jest koszt około sześćset złotych. Rozwijak używany, no bo potrzebowalibyśmy go, no to jakiś, jakaś używka około trzysta złotych, a taker i klipsy to koszt około trzysta pięćdziesiąt złotych. Projekt podłogówki, no bo my nie mamy doświadczenia, więc pewnie byśmy musieli zlecić. To są strony internetowe, na których po prostu to zlecacie i oni Wam robią taki projekt. I projekt na nasz metraż to by był koszt sześćset pięćdziesiąt złotych.
Co łącznie daje nam około czternaście tysięcy osiemset złotych, więc nie mało. Na pewno jakieś narzędzia byśmy potrzebowali, yy, więc tutaj doliczę tylko dwieście złotych, ale wątpię, żebyśmy się zamknęli w dwustu. Więc liczmy sobie, że około piętnaście tysięcy to byłby koszt samego materiału, jakbyśmy chcieli robić podłogówkę sami. W związku z tym zaoszczędzilibyśmy około sześć tysięcy siedemset pięćdziesiąt złotych, robiąc to sami. Musielibyśmy to na pewno robić tylko w weekendy. Pan u nas był osiem dni, robił to sam. No, wątpię, żebyśmy sami to też zrobili w osiem dni. No może bylibyśmy we dwójkę, ale nie mając doświadczenia, kto wie, czy nie trzeba byłoby tego rozbierać i układać na nowo na przykład. No nie wiem. Ja byłam uparta, żeby to robić y, samemu, ponieważ przeszliśmy przez elektrykę. Dużo cięższy temat, y, więc czemu mielibyśmy nie ogarnąć y, podłogówki? No ale już Bartek uznał, że nie mamy tyle czasu, nie mamy tych dni wolnych, y, tylko by były to weekendy, y, więc no uznaliśmy, że tu zaoszczędziliśmy, więc coś możemy zlecić. Więc tak wygląda temat podłogówki u nas w domu. Koniecznie dajcie znać, co o tym sądzicie, co sądzicie o wycenach. Chciałam się Was jeszcze zapytać o to, jaki polecacie piec. My go jeszcze nie wybraliśmy. Tu nam Pan jakiś tam sugerował, natomiast chętnie dowiemy się, co Wy macie, co Wam się sprawdza, co może totalnie odradzacie, żebyśmy w coś nie szli, więc koniecznie podzielcie się tym Waszym doświadczeniem, jeżeli chodzi o piece. Jeżeli nie subskrybujecie naszego kanału, to zachęcam do subskrypcji. Jeżeli podoba Wam się to, co tworzymy, zostawcie jakiś komentarz, łapka w górę też jest mile widziana i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!